Cześć kochani moi drodzy. Przychodzę do Was z czymś, bo yy, właśnie niedawno odebrałam od listonosza. Normalnie, kochani, jestem w szoku. Ja nie wiem, no ja dosłownie nie wiem, co ja mam, kochana, kochani, powiedzieć. Naprawdę. Widzicie, tutaj przede mną leży list. To już jest któryś z kolei list od naszej kochanej, cudownej, przesympatycznej, zawsze każdy filmik mój komentuje, zawsze mój komentuje. No nie wiem, co ja mam powiedzieć. Wandziu, no to jest, oszalałaś, Wandziu, dosłownie, oszalałaś. Takie wielkie, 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 duże serducho dla ciebie, naprawdę, kochani. Pod tym filmikiem proszę was bardzo, kochani, duże serducha dla Wandzi, bo naprawdę to jest jedyna osoba, która tak mnie wspiera, no naprawdę, jestem w mega szoku, naprawdę, mega szoku. No nie wiem, co ja mam powiedzieć, może nie przedłużajmy, tylko może otwórzmy, już tutaj sobie odkleiłam już i zakryłam, dlatego że tutaj są dane osobiste Wandzi i po prostu nie chcę, żeby po prostu było widać te dane, dlatego że no jest RODO. Więc także otwieramy, o tak zrobię, o tak, i wyjmujemy od Wandzi. Co my tu, oj, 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 co my tu nasza Wandzia znowu nam wysłała? No nie. No szaleje z tą Wandzią moją. Wandziu, to już druga dziesiątka, więc zostajesz dru- dw- y, kolejne dwa razy dopisana do y, konkursu na Tipply. Od razu zaraz idę i cię wpisuję. Już jest, masz cztery, cztery, losu, cztery losy na Tipply. Cztery, cztery losy, Wandziu. Masz duże szanse. Naprawdę, Boże kochany, dziękuję Ci, Wandziu. No nie mogę. No i mamy szalone zakupy. I przeczytajmy. Może tak. Może zgaszę światełko, bo coś słabo widać. O! I mamy. Aniu, coś na pocieszenie i na wsparcie kanału. Uściski dla całej rodziny, całusy dla dzieci, twoja fanka Wanda. Wandziu, bardzo serdecznie Ci za to dziękuję. Duże, duże, duże serducho dla Ciebie i moc buziaków dla Ciebie, kochana Wandziu. Naprawdę, jestem w mega szoku, naprawdę. No nie wiem, co ja mam powiedzieć, naprawdę. Naprawdę, Ty też jesteś od dzisiaj moją wielką fanką, <laughs> Wandziu. Także co, sprawdzimy, sprawdźmy sobie zdrapeczkę od naszej przecudownej, kochanej Wandziuni. Wandziu, drapiemy zdrapeczkę. Od Ciebie. Od Ciebie. Także idziemy, sprawdzamy. Bonusik. Mamy pliczka i mamy Złotko. I wygrywające liczby nasze to jest sześć, jeden, siedemnaście, no nie, ta liczba mnie prześladuje, i trzydzieści sześć. Czy tym razem ta siedemnastka przyniesie mi, kochani, szczęście, czy nie? Jak myślicie? Sprawdzamy. I mamy osiem. I mamy trzydzieści jeden. I mamy trzydzieści pięć, oboczek pierwszy. I mamy trzydzieści dziewięć, ale niestety w wygrywających nie ma takiej. Kolejną mamy szesnasteczkę oboczek, a już myślałam, że szósteczka. Hm. Tutaj mamy trzydzieści osiem. Tutaj mamy o, dwadzieścia siedem. Tutaj mamy trójeczkę. Tutaj mamy osiemnasteczkę oboczek. I ostatnie dwadzieścia jeden. Także ta zdrapeczka jest pusta, ale Wandziu, tym się nie przejmuj. Tutaj nie liczy się zdrapeczka, tylko liczy się gest. Takie wielkie serducho, kochana, dla ciebie. Dla ciebie, Wandziu. I moc, i moc buziaczków dla ciebie, kochana. Także poproszę łapeczki pod tym filmikiem, serducha w komentarzu dla Wandzi, tylko dla Wandzi. Serducha dla Wandzi. I zapraszam do konkursu na Tipply. Buziaczki, miłego dnia. Pa, pa!